Witam drodzy koledzy, znajdujecie się na mojej posesji. Przywitam Was razem z moją córcią Anią i z moim młodym gołąbkiem, który przeznaczam do Wiktora na aukcji. Oczywiście nazywam się Pawul Michał, oddział 174. Powiem tak, na tą chwilę mamy 2 kwietnia. Wiosna się rozwija. Tak jak widać, również gołąbki pięknie się rozwijają. Wiktor przyjechał tu ogólnie ze względu na aukcję, ale i na trochę ciekawostek, który mogę przekazać dla moich, <laughs> powiem tak szczerze, już troszkę fanów, bo mam dość dużo telefonów, którzy proszą po prostu wręcz mnie, żebym coś tam nagrał od siebie nowego. Którzy tam mają mnie na Facebooku, to obserwują, że jestem już po 6 treningach intensywnych. Moje gołębie latają, powiem tak szczerze, były 2 turnusy, 3 dni po kolei treningi, 2 dni przerwy, 3 dni treningi, 2 dni przerwy. Jutro już i szykuję lot 60, a w piątek 80. Od przyszłego tygodnia zaczynamy bić ponad stówkę. Także z ciekawostek, których mogę przedstawić, lotuję z gołębiami starymi jednego młodego gołąbka, który wylęgnął się w styczniu. Nie miałem jeszcze obrączek, zaobrączkowałem go na stare obrączki. Gołąb był oblatywany całą zimę, bo ja całą zimę gołębki oblatuję. Poradził sobie z jastrzębiem i oczywiście poradził sobie już z 6 no dość ciężkimi treningami. Na tą chwilę nie zgubiłem żadnego gołąbka.
Intensywnie nich trenuję, dobrze daję jeść, daję suplementy, jak to się mówi, dobre. Uważam, że sezon u mnie już jest <laughs> rozpoczęty i będziemy rywalizować na bazie oddziału, okręgu z najlepszymi hodowcami Polski. I zobaczymy, co, jak to się mówi, czas pokaże. Ale jestem optymistą, jak również jestem optymistą, że i z tego gołąbka, bo jest przeznaczony na aukcję, ktoś będzie miał super lotnika. Jest to gołąbek derbowski, można na niego spokojnie zrobić DNA. No ja i tak samo jestem optymistą, jak moja córeczka się uśmiecha, że z niej będzie piękna panna. Tową pewnością, po czym, a niekoniecznie trzeba robić DNA, jeśli hodowca wie, że zamówi gołębie i są faktycznie z boksów, oczywiście jak najbardziej. Jeśli ktoś chce, może sobie robić DNA, tym bardziej zapraszam, jeśli gołębie wychodzą z boksów, wtedy ja mam stuprocentową pewność, że hodowca wziął to, co chciał i hodowca tym bardziej bierze to, co chce. W tych boksach znajduje się parę wyjątkowych par. Może zaprezentuję kilka tych par, żebyście wiedzieli, to nie to, że są tylko tu najlepsze, bo gołębie, które stare, mają swoje cele, tak jak stary Kopman czy tam inne, to one wiadomo, że nie wpuszczą, a tu są część gołębi nowo nabytych lub przeparzanych, co one by nie mogły znaleźć sobie, jak to się mówi na gołębniku rozpłodowym głównym, spokojnie celi, żeby mogły zapładniać, a zapłaciłem za niektóre gołębie bardzo dużo pieniędzy i chcę, żeby po prostu jedno mieć pewność, a drugie, no, żeby te jajka były jednak zagrywane. Jedną z par, która tutaj jest, jest oczywiście czarna samiczka, którą mi 1104 572, to jest Piet van de Merwe, czarna, <laughs> moja już słynna. Także ona znajduje się w boksie, jest to samiczka z super pochodzeniem. Tam dziadki wygrywały loty narodowe. No wiadomo, za dużo też pieniądze, była kupiona. Nawet u Wiktora był gołąbek raz na aukcji. Na następną aukcję, która się pokaże, na pewno uszykuję po niej coś wyjątkowego jeszcze. Na tą chwilę mają jajeczka. Jest to samczyk uhodowany u mnie. 174, 17 rok, 39,55. Jest to syn starej ciemnej Piotrka.
I od Zundika z Jansenów i z Hubenów tam ojciec wywodził się, matka była z Zundika Jansenów oryginalnych, a ojciec od Piotra taki mały Huben, wnuk Junter Artis. Także no, wyjątkowe gołębie, siostra i brat u mnie zdobywały super nagrody jako gołębie roczne już, także zostawiłem go sobie jednego do rozpłodu i daje mi fajne gołębie, bo już w tamtym roku po nim miałem gołębie do lotów i mi fajnie obleciały. W drugiej parze, czyli w drugim boksie, znajduje się samiczka oryginalna, prezent od mojego kumpla Piotra Bugały. 0153, 18 rok, 61, 40, 94. Co to jest za gołąb? To jest siostra jego wspaniałego gołębia niebieskiego, który siadał pierwszy, drugi, drugi, pierwszy, drugi na różne tysiące gołębi, 19, 17, no gołąb został sprzedany za <laughs> okazałe pieniążki, ja tam nie będę nikomu w portfel patrzył. Tym bardziej cieszę się, że mam <laughs> taki prezent od mojego kumpla. A jest zaparowana z gołębiem w boksie numer 2. Samczyk siedzi na jajeczkach, nie będę go poszył, bo tam jajko jest naklute. Od Arka Tomy, syn pistoleta. No, jak ktoś tam się interesuje tymi hodowlami, to wie, co tam jest w tym pistolecie. Jak zrobił mistrza Polski, dwie córki, dwie i chyba dwie wnuczki były po prostu w drużynie, któremu zrobiły mistrza Polski. Także wyjątkowe gołębie w tych boksach siedzą i na pewno postaram się przyszłościowo uhodować gołąbki dla Wiktora na aukcji. W kolejnym boksie jest para 100% gołębi od Jeffa Van Winkla. Jest to samczyk 17 roku, Belg 17 rok, 21 399 48. Po tym gołąbku jest gołąbek przeznaczony do Wiktora na aukcji obecnie. Jest to będzie gołąb numer 1 na tej aukcji, bo ten gołąb wywodzi się po bracie Olympic Queen i od dołu też jest Olympic Queen, a jest zaparowany siostrą Olympic Queen, bo jest córką Maksimy, a wiadomo, Olympic Queen to jest córka Maksimy. I ja mam jednocześnie córkę Maksimy, czyli siostrę dwóch złotych olimpijczyków. Daję tego gołąbka, tamten gołąbek wywodzi się z boksu, spokojnie można na niego robić DNA. Dlatego mówię, córki Maksimy nie pokazuję, bo tam mają jajka i też są naklute, a tym bardziej była pokazywana już na filmie wcześniejszej u Wiktora, jak był na aukcji, także jak ktoś będzie chciał, to zawsze może sobie wrócić w historię i obejrzeć. Także no, następny boks, następna wyjątkowa para. W następnym boksie jest gołąbek PL 0348, 14 rok, 5540. Jest to gołąbek. Na rodowodzie jego zdjęcie było, jak tam jest, jego syn jest przeznaczony na aukcję do Wiktora. Jest to gołąb oryginalny, białowąs, Jadam. Jest to pełen brat samicy olimpijskiej, trzecia w Polsce w D kategorii, a szósta na świecie. Także po tym samczyku jest gołąbek przeznaczony na aukcję, którą serdecznie zapraszam do Wiktora. No, znajdujemy się na moim gołębniku numer 1. Tu znajdują się moje wdowce stare, jest nich dokładnie 14 par. Są dzisiaj po treningu, 60 km, jeszcze nie rozdzielone. Jeszcze się bawią. No, jak mówię, jeszcze troszeczkę karmy w karmniku. Chciałem przedstawić Wam tu, drodzy koledzy i koleżanki, młodego, który lata razem ze starymi. Jego brat będzie na aukcji u Wiktora. Jest to gołąb styczniowy, który na tą chwilę jest po 6 treningach, a mamy początek, jak to się mówi, <laughs> kwietnia. Także do końca marca zrobił 6 treningów, do 60 km, gołąb styczniowy. U mnie na gołębniku wdowce mają czysto, jak to się mówi, jeśli chodzi o to, nie mają jajek młodych. Ja odchowałem sobie młode zimowe. Gdzieś początek lutego rozdzieliłem te gołąbki. Od tej pory są po prostu puszczane raz w tygodniu, pokazywane były do siebie, żeby zachować tą miłość. No i mówię, od połowy marca zacząłem gołębie wywozić, trenować. Gołębie są po 6 treningach. Mam 84 gołąbki na spisie. Nic na tą chwilę nie zgubiłem. Zawsze mnie gołąbki fajnie wyprzedzają. A jeśli chodzi o suplementację i karmienie, daję karmę z Van Robaisa, a suplementy, tak jak w tamtym roku, utrzymuję to cały czas. Tak jak Wiktor był u mnie, proszę sobie wrócić w historię. Jak Wiktor u mnie nagrywał w kwietniu 2018 roku, cały czas to stosuję, bo to mi się sprawdza. W tamtym roku w 8 kategoriach byłem na pudle w oddziale, bardzo wysoko w okręgu w wielu kategoriach. Najlepsze lotniki oddziału i lotniki, super lotniki w okręgu i w rejonie bardzo dobrze. Także nie zmieniam nic, bo jak to powiedział, nie ma po co zmieniać, jak jest dobrze. Trzeba po prostu czekać na swoją kolej, w kolejce, a ten wygra, jak to się mówi, Gramy na tyle dobrze, na ile nam rywale pozwalają. Jeśli na daną chwilę będę jeszcze lepszy w oddziale, to już będę i wyżej, wiadomo, w okręgu i w Polsce. Ale jak jest dużo dobrych hodowców na danym oddziale, ciężko jest po prostu wybić. Ale i tak mówię, nie wygrałem w jednej, jestem w 8 kategoriach na pudle w oddziale, w 4 jestem mistrzem. I mam najlepszego lotnika starego, najlepszego lotnika rocznego i wiele, wiele tytułów. Także reprezentantów miałem okręgu na ogólnopolskę, też 3 gołąbki się zakwalifikowały z dobrym wynikiem. Także mówię, w mojej hodowli jestem, mimo że ta hodowla nie jest duża, jeśli chodzi, nie trzymam tych gołębi może jakieś, nie wiem, 200-300. Do lotu mam w tym roku rekord 84, zazwyczaj miałem dużo mniej. W rozpłodzie mam około tam między 40 a 60 gołąbków, w tym, jak mówię, że jest tam z 10 gołąbków mamkami, które nigdy z nich nie hoduję, bo podkładam po najlepszych gołębiach, podkładam pod mamki. Ja nie mówię, że tam są te mamki, to są złe gołębie, bo to są dzieci najlepszych gołębi zostawiane, tylko czekają na swoją kolej. Jak już rodzice nie będą mogły płodzić, to wtedy tam nim się wykazać. No i tyle, no mówię. Jutro lecę na 60 albo 80, zobaczę od warunków pogodowych. Jeśli będzie tak silnie jak dzisiaj pod wiatr, to polecę na 60. Jeśli będzie bezwietrznie lub z wiatrem, polecę na 80. W piątek poprawię albo 80, albo stówkę. No i wchodzimy, jak to się mówi, w medykamenty lotowe już całkowicie. I tyle. No i obserwuję tego gołąbka, co on będzie w stanie robić. Gołąb niecałe 3 miesiące ma, a już zrobił 6 treningów, także dla mnie to jest wyjątek. Hodowcy narzekają, że mają gołębie późne dwulatki, oblatane przez 2 lata i giną nim na 5 kilometrach czy na 10. Jestem w szoku. To jest jeden gołąb uhodowany w styczniu na Starej Obrączce. Mamy początek kwietnia, on do końca marca zrobił 6 treningów do 60 km. Wyjątkowa sytuacja. Także proszę obserwować, jak to się mówi, moją hodowlę, hodowlę wszystkich hodowców w Polsce, wyciągać wnioski, dzwonić, pytać. Będziemy starać się doradzać, ile możemy, wiadomo, no. Dla przyjaciół mówi się zawsze troszkę więcej, dla wrogów troszkę mniej, ale jak mówię, na pewno nikogo w błąd nie wprowadzamy, tylko zazwyczaj może być tak, że jakąś kropkę nad i sobie zostawiamy, żebyśmy mieli ten margines wyprzedzenia <laughs> gołębi nad innymi. A poza tym, no mówię, zapraszam na wszystkie aukcje do Wiktora, ze względu nawet, powiem tak szczerze, ja sam zakupuję Część gołębi od Wiktora z aukcji, bo uważam, że jak i do mnie Wiktor przyjeżdża, wybierają sobie dobre gołębie i znam od Piotra, czy od Darka, czy od innych hodowców. Każdy hodowca w tej grupie 5-10 gołębi stara się dać zawsze jakąś rodzynkę. A nuż widelec uda mi się, czy koledze innemu wylicytować tą rodzynkę i na pewno coś poprawimy w hodowli, a uważam jedno, od każdego i w pracy zawodowej, i jak to się mówi, w hobby, od każdego możemy się czegoś nauczyć i każdy hodowca, który lotuje, jest w czołówce oddziału, okręgu, ma na swojej posesji, na swoich gołębnikach wyjątkowe gołębie. Tylko żeby chciał się z tymi gołębiami podzielić z innymi hodowcami i na pewno będzie o nim głośno, nie za sprawę jego wyników, ale o gołębiach, które robią wyniki u innych hodowców. Także z mojej strony uważam, no zapraszam jeszcze raz na aukcję i dziękuję za wizytę. I będziemy dalej, jak to się mówi, współpracować z Wiktorem. Będę mu hodował wyjątkowe gołębie i z boksów, i z gołębnika ogólnie rozpłodowego. U mnie gołębie młode już mam odsadzone. Ja mam ten komfort, że mogę się dzielić z hodowcami z najlepszych par już w kwietniu, bo ja już dla siebie młodych nie zostawiam. I hodowcy mają możliwość brania ode mnie z najlepszych par już w kwietniu i mogą przeznaczać do lotu. U niektórych hodowców nie ma tego komfortu, bo mają dopiero jajka czy pierwsze młode. I wiadomo, każdy chce sobie zostawić coś wyjątkowego. No i trzeba na tą rodzynkę bardziej, jak to się mówi, czekać. U mnie już w kwietniu można brać najlepsze gołębie. Znajdujemy się, drodzy hodowcy, w drugim moim gołębniku lotowym. Są tu gołębki od dwulatki, roczniaki, chyba tam parę trzylatków. Dlaczego zaprosiłem tutaj do tego gołębnika? Tu jest dwóch, raczej tu jest dużo wyjątkowych gołębi, ale dwóch takich z fajnymi tytułami. Pierwszym gołąbkiem z fajnym tytułem jest gołąbek ciemny 8041. Jest to na tą chwilę jeszcze cały czas z 2018 roku najlepszy lotnik oddziału jako roczny. A dlaczego go też pokazuję? U Wiktora na aukcji po tej samej mamie jest po prostu gołąbek. W najbliższym czasie się pokaże ta aukcja. Także to jest jeden wyjątkowy gołąb. A drugim wyjątkowym gołębiem Jest gołąbek 16 roku. Na tą chwilę jest to gołąbek cały czas. Najlepszy lotnik oddziału w C kategorii. Czwarty lotnik okręgu w C kategorii. Najlepszy lotnik oddziału w H kategorii. Koeficjent ma dwa razy niższy niż drugi gołąbek. No nie mówię. Tego gołębnika mi bardzo dużo dobrze gołębie latają. To miałem najlepszą roczną okręgu 2017 roku. Także no tyle mogę powiedzieć. Gołąbki wytrenowane w trakcie treningów. No, będziemy czekać na wyniki konkretne. No, drodzy koledzy, na potwierdzenie moich słów, co powiedziałem, że ja mogę sobie pozwolić, że u mnie gołębni odsprzedać czy wydać kolegom gołębie po najlepszych, że u mnie gołębnik na młode już jest zamknięty, już nie odsadzam. <clears throat> To są moje gołębie zimowe, jest ich 25 sztuk. Rodzeństwo do tych gołębi, tak jak przykładowo do tego czarnego był, to jest derb 84, a 83 był u Wiktora na aukcji. Poszedł za piękne pieniądze, nie będę mówił, że nie, do superhodowcy. Na potwierdzenie, że gołębie zostają u mnie. Gołębie, o, zobaczcie, drodzy koledzy, młode, jak się spierzają, już szyjki kończą spierzać. Gołębie zaszczepione, oblatane. Część rodzeństwa z tych gołąbków są u mistrza Polski, u mojego przyjaciela Piotra Bugały, u Jurka Mrowca i część gołębi poszło na aukcję do Wiktora, tam na wcześniejszą aukcję. Resztę gołąbków zostawiłem dla siebie. Dokładnie zostawiłem 25 gołąbków. W tym jest 17 na derbowskich, resztę są na 174. Dlatego mówię, no tak u mnie gołębnik młodych wygląda drugi. Tam w urywkach będzie pokazany też gołębnik na młode, które tam są odsadzone, takie młodsze, bo ja nie tylko lotuję 25 gołębi, tylko 25 staram się uhodować gołębi zimowych i około 20 do 25 staram się hodować gołębi takich kwietniowych dla siebie, ale już mam też odsadzone. Z jakiego powodu? Z takiego, że w tamtym roku odsadziłem sobie, uszykowałem gołębi do lotu 50, 48 zostało po lotach. Później jesienią część gołębi poszło do Wiktora po lotach sprzedanych na aukcji. I mówię, u mnie gołębie nie giną, jak mówię, po 6 treningach nic mi nie ginie na tą chwilę i gołąb młody z tego roku też potrafi latać. Także, no tak u mnie to wygląda, zapraszam.